Formuła jeden Alpine Team wchodzi na rynek kryptowalut ze swoimi fantokenami. Czy warto się tym zainteresować? Cena bitcoina spada prawie dziesięć procent w ciągu jednej doby. Co powinieneś wiedzieć? Oraz co wspólnego ze sobą mają Apple i Bitcoin i dlaczego jest to tak bardzo istotne? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale chciałbym przyjrzeć się temu, co dzieje się dzisiaj na rynku kryptowalut, co dzieje się z ceną bitcoina, co powoduje obecne ruchy i tak naprawdę czego możemy tutaj krótkoterminowo, średnioterminowo i długoterminowo się spodziewać. Dzisiaj przede wszystkim chciałbym skupić się na tym, co pokazują nam dalsze dane, jeżeli chodzi o obserwację portfeli krótkoterminowych oraz tym, jak wygląda realny popyt. Sprawdzimy także, jak wygląda sytuacja fantokenów, czym one są i spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy fantokeny powinny znajdować się w centrum naszych zainteresowań. Dodatkowo oczywiście kilka bardzo ciekawych i bardzo trafnych porównań. Oczywiście przejdziemy na wykresy, także koniecznie, koniecznie zostań do końca. Natomiast jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, zachęcam Ciebie, abyś rozpoczął od tego materiału, gdzie dzielę się z Tobą tym, w jaki sposób ja zacząłbym na tym rynku, gdybym faktycznie zaczynał dzisiaj od absolutnego zera. Natomiast jeżeli chcesz być na bieżąco z wszystkimi informacjami, jakie mają miejsce na rynku krypto, kliknij teraz subskrypcję, zostaw także dzwoneczek, tak aby YouTube mógł Cię informować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinGecko i mamy bitcoina za prawie czterdzieści jeden tysięcy dolarów. To jednak wiedz, że w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin B T C spadł o prawie dziesięć procent i ogólnie na rynku kryptowalut jest dzisiaj czerwono. Ciekawostką jest jednak, jak zachowały się w tym akurat konkretnym przypadku altcoiny, ponieważ wcześniejsze wszelkie jakieś większe ruchy na B T C opiewały także w jeszcze większe spadki, większe ruchy na altcoinach, bardziej negatywne. Tym razem jest nieco inaczej. Póki co Ether także wraca na poziom poniżej trzech tysięcy dolarów, więc dzisiaj spróbujemy sobie także odpowiedzieć na pytanie, co powoduje takie spadki i na co naprawdę dzisiaj powinniśmy zwrócić uwagę. Zanim jednak temat wykresów, bardzo ciekawa informacja od Alpine F jeden Team, ponieważ we współpracy z Binance wypuszczają swoje fan tokeny i myśląc o Binance, myśląc o fan tokenach i myśląc o Formule jeden, myślę, że samej Formuły jeden, czyli tej branży, nie trzeba tobie przedstawiać. Jest to branża gigantyczna. I teraz pytanie, czy w naszym portfolio warto byłoby pomyśleć, aby znalazły się tam fan tokeny? Dajcie w ogóle znać, czy już jakieś fan tokeny macie, ponieważ na rynku kryptowalut jest już tego trochę i tak naprawdę boom na te tokeny rozpoczął się od zeszłego roku. To jednak jak wygląda sytuacja w przypadku Alpine F jeden Team. Już niedługo, za kilka dni na Binance rusza I D O tego projektu. I D O, czyli wypust fan tokenów Alpine F jeden Team na giełdzie kryptowalut Binance na ich launchpadzie. Jednak oczywiście zasady najprawdopodobniej już znasz, natomiast dzisiaj chciałbym się skupić, czym w ogóle takie fan tokeny są i czy w ogóle warto się nimi interesować. I oczywiście, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musimy mieć nieco szerszą perspektywę. Przede wszystkim, czym są fan tokeny? Są to tokeny wypuszczane przez różne drużyny piłkarskie, jak możemy zauważyć, także przez Formułę jeden, ale także mamy tutaj drużyny z N B A, mamy drużyny z N F L i tego moim zdaniem na rynku będzie coraz, coraz więcej. Więc czym jest taki fan token? Jest to oczywiście kryptowaluta, która pomaga tobie w jakiś sposób związać się jeszcze bardziej na nowym levelu z twoją ulubioną drużyną. I jako fan, czego możemy tutaj oczekiwać? Przede wszystkim nabywając fan tokeny wspieramy naszą ulubioną drużynę, ale oczywiście nie o same wsparcie chodzi, ponieważ fan tokeny zazwyczaj dają nam wachlarz kolejnych dodatkowych możliwości. Następnie mamy oczywiście możliwość wzięcia udziału w różnych głosowaniach na temat pewnych wydarzeń, które mają miejsce w życiu twojego ulubionego zespołu. I tak samo jak miało to miejsce w przeszłości w przypadku Santos, czy F C Porto, czy Lazio, które także są fan tokenami na giełdzie Binance, tak samo w przypadku ekipy z Alpine będziemy mogli brać udział w różnego rodzaju głosowaniach na temat tego, co wokół tej drużyny będzie się działo. Dodatkowo oczywiście mamy tutaj nieco więcej innych benefitów, jak na przykład taka mała grywalizacja, czyli zdobywanie różnego rodzaju odznak. Jest to oczywiście dla tych z was, którzy lubią tego typu wyzwania, natomiast oczywiście tego mamy tutaj więcej. Jeżeli jesteś hodlerem danego fan tokena, możesz liczyć na jakieś airdropy, możesz liczyć na jakieś N F T, możesz liczyć na pierwszeństwo w przypadku, kiedy faktycznie ta drużyna będzie wypuszczała coś ciekawego. Być może w przyszłości będzie możliwość, aby dostać się na dane wyścigi i mieć pierwszeństwo w kolejce lub ewentualnie zniżkę na tikety. Tak naprawdę ta branża cały czas ewoluuje i fan tokeny tym śladem także podążają. Natomiast oczywiście w przypadku takiego zespołu, w tym przypadku oczywiście Alpine F jeden Team, jest to nowa możliwość połączenia się ze swoimi fanami, ponieważ w tym wypadku pozwala to wejść w nieco inną interakcję. I teraz, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, czy warto interesować się takimi tokenami, moim zdaniem warto sobie odpowiedzieć na pytanie, czy faktycznie jesteś kibicem, wiernym kibicem, oddanym kibicem danego zespołu, czy to piłkarskiego, czy to z N B A, czy to chociażby z Formuły jeden. W tym przypadku moim zdaniem ma to gigantyczny sens. Natomiast oczywiście zdaję sobie sprawę, że zazwyczaj kiedy nowe osoby pojawiają się na rynku kryptowalut, pierwsze na co zwracają uwagę są to oczywiście pieniądze i potencjalne wzrosty. Więc jeżeli spojrzymy sobie na fan tokeny, jakie są dzisiaj na giełdzie Binance, które były wypuszczone przez giełdę Binance, czyli chociażby Lazio, czyli chociażby Porto, czy też Santos, mamy tutaj od startu od jednego dolara, zazwyczaj na początku całkiem niezły hype i bardzo, bardzo dużą zmienność. Natomiast weźmy pod uwagę to, w jakim dzisiaj momencie jesteśmy. Tak czy siak na dzień dzisiejszy mamy tutaj około trzysta procent od ceny wyjściowej. Czy tak będzie w przypadku Alpine F jeden Team?
Absolutnie nie mam pojęcia. Wszystko oczywiście będzie dyktować popyt i podaż, ale oczywiście tutaj także oddanie fanów danemu projektowi. Ja osobiście biorę udział we wszystkich launchpadach, jakie mają miejsce na giełdzie Binance i Alpine F jeden Team Fan Token, także nie jest tutaj wyjątkiem. Zasady są bardzo proste, jeżeli posiadasz tokeny B N B, możesz te tokeny trzymać na swoim koncie na giełdzie Spot. Następnie w ciągu pięciu dni kalendarzowych, w tym momencie trwa okres obliczeniowy, ponieważ liczy się średnia z pięciu dni, następnie tę alokację możecie zasubskrybować i adekwatnie od swojej pozycji na B N B będziecie mogli przeznaczyć część swoich B N B na zakup fan tokenów od Alpine. Jeżeli jeszcze nie masz konta na giełdzie Binance i nie wiesz, jak na tej giełdzie się poruszać, poniżej znajdziesz link partnerski do rejestracji, ale także link do materiału, który wyjaśni Tobie, jak funkcjonuje ta giełda. Dodatkowo mamy także tutaj w zakładce ogłoszenia okazję skorzystania z airdropu, jeżeli wypełnimy pewne wymagania. I oczywiście tutaj nie będę się rozwodził, jednak do zgarnięcia jest łącznie dwieście osiemdziesiąt tysięcy tokenów Alpine dla hodlerów tokenów Lazio, Porto i Santos, ale także Alpine F jeden Team oraz dla hodlerów B N B. Całe zasady są tutaj wyszczególnione. Moim zdaniem dać sobie szansę na takiego airdropa warto. Jednak odpowiadając sobie na pytanie, czy faktycznie warto mieć takie tokeny w portfelu, tutaj myślę, sytuacja jest dość jasna. W zależności od twojego podejścia, czy to chcesz spekulować na danym tokenie, czy to chcesz spekulować na samym I D O, czy też faktycznie chcesz zaangażować się w życie twojego ulubionego zespołu na blockchainie, jest to zdecydowanie bardzo, ale to bardzo ciekawy na to sposób. Przechodzimy na wykres Bitcoina i można powiedzieć
Matko Bosko, mówię, co to, to, co to się stanęło?
dokładnie, co tu się stanęło. Mamy prawie dziesięć procent w ciągu jednej doby spadku na cenie Bitcoina. I oczywiście na temat powodów tych spadków można tutaj spekulować, to jednak zdecydowanie mamy dwa eventy, które na to pośrednio wpłynęły lub nawet bezpośrednio, czyli mamy event na Ukrainie, czyli zaatakowanie potencjalne przedszkola na Ukrainie przez Rosję, co oczywiście już zostało w pewien sposób zdementowane, oraz także mamy tutaj informację, że U S mówi, że Rosjanie wygonili, mówiąc kolokwialnie, ambasadora Stanów Zjednoczonych w Moskwie, co oczywiście zrodziło obawy, czy faktycznie nie następuje dalsza i dalsza ewakuacja różnego rodzaju polityków, różnego rodzaju działaczy w obawie przed potencjalnie nadchodzącą wojną. Kolejnym oczywiście powodem jest reakcja chociażby rynków tradycyjnych. Jeżeli spojrzycie sobie na Dow Jonesa, to tutaj także mamy dość nieciekawe spadki, a jak wiecie, w czasach kryzysu bardzo często jednak Bitcoin póki co z tradycyjnymi aktywami koreluje. Nie zawsze, wiem, że wiele osób, które inwestują w kryptowaluty, liczą na to, że docelowo Bitcoin się od wszystkiego odklei, to jednak bądźmy tutaj realistami, tak naprawdę długofalowo w stu procentach się po prostu nie wydarzy. Dlaczego? Ponieważ rynkami tradycyjnymi, rynkami kryptowalut wciąż sterują emocje, a te są bardzo łatwo manipulowane przez to, co dzieje się dzisiaj na świecie. Natomiast jeżeli ogólnie spojrzymy na to, gdzie dzisiaj siedzimy cenowo, wciąż jesteśmy między obszarem czterdzieści siedem a trzydzieści dziewięć tysięcy dolarów, gdzie tak naprawdę, moim zdaniem, jeżeli oglądaliście poprzednie materiały, jest jedna wielka niewiadoma. Jednak nieważne, co myślisz, ważne, co robisz, tak jak was informowałem, jeżeli dobijamy do poziomu trzydzieści dziewięć czterdzieści tysięcy dolarów, co zrobiliśmy, do mojego prywatnego portfolio troszeczkę bitcoina dołożyłem. Ethera jeszcze nie, ale najprawdopodobniej Ethera także trochę tutaj dodam. Jednak nie oznacza to, że wchodzę teraz all in, jest to wciąż bardzo mała część mojego kapitału i w ten sposób po prostu używam strategii D C A, nieco ją optymalizując, patrząc na analizę techniczną, ponieważ zakładając strategię D C A mógłbym powiedzieć, że kupuję tylko i wyłącznie w sobotę lub w piątek lub w niedzielę i w ten sposób mógłbym kupić bitcoina za czterdzieści cztery tysiące dolarów, jednak jako że mam zasadę, że kupuję na bardzo silnych wsparciach, kupuję w tym momencie za czterdzieści tysięcy dolarów, więc cena dziesięć procent niższa, więc mówiłem tutaj stricte nie o tym, co wydarzy się jutro i o zarobkach natychmiastowych, tylko raczej o optymalizowaniu naszych długoterminowych pozycji. Co się wydarzy krótkoterminowo, zważywszy na to, co faktycznie dzisiaj dzieje się na świecie, tego po prostu nikt nie wie. Zależy wszystko od tego, jak ty podchodzisz do rynku kryptowalut, jak ty podchodzisz do swoich inwestycji i co faktycznie uważasz jest możliwe, że na tym rynku się wydarzy. Nie sugeruj się tym, co ja na tym kanale mówię. Oczywiście zachęcam ciebie, abyś te informacje kwestionował, filtrował je przez to, co ty uważasz za stosowne i następnie podejmował swoje własne, odpowiedzialne decyzje. Jeżeli oglądacie ten kanał od jakiegoś czasu, to wiecie, że ja jestem raczej zwolennikiem obserwacji interwałów dużych, ponieważ w moim portfolio, większość mojego portfolio zdecydowanie jest to portfolio długoterminowe. I tym samym na interwale tygodniowym możemy zauważyć cały czas coraz niższe górki i tym razem zauważcie, że ta świeca cały czas jest w grze, ponieważ mieliśmy tutaj na ostatnim wideo miejsce tutaj, gdzie była cena w tamtym momencie, w tym momencie zjeżdżamy niżej, co oznacza, że struktura rynku na interwale tygodniowym wciąż jest w trendzie spadkowym, a to póki co nie wróży nic dobrego. Co ja chciałbym dla siebie zauważyć, to to, co obserwujemy na interwale dniowym, czyli zmianę struktury rynku, czyli po serii bardzo długich, coraz niższych górek i coraz niższych dołków, chcę zauważyć, że dołki zaczynają tworzyć się coraz, coraz wyżej i tak samo na tym rynku widać coraz wyżej górki. Póki co na interwale tygodniowym tego nie widać, więc cały czas jak najbardziej na potencjalne negatywne scenariusze także powinniśmy się tutaj przygotowywać. Wiele osób natomiast uważa, że rynek kryptowalut jest bardzo, bardzo ryzykowny. Kiedy patrzysz na ten wykres, mógłbyś sobie pomyśleć, że są to akcje jakiegoś shitcoina. Drugi wykres z kolei także bardzo dynamiczne spadki. Mówimy tutaj o spadkach w przypadku tego aktywa o czterdzieści dziewięć i dziewięć procent, a w przypadku tego aktywa są to spadki rzędu, uwaga, tutaj sześćdziesiąt sześć procent. I to w bardzo krótkim okresie czasu. I nie są to żadne shitcoiny, są to akcje PayPala i są to akcje Netflixa, czyli prawdopodobnie są to firmy, z których usług ty dzisiaj korzystasz. I pomimo tego, że mogłoby się wydawać, że mają gigantyczną użyteczność, musicie zdawać sobie sprawę, że w obliczu obecnej sytuacji niepewnej na świecie nie tylko chodzi tutaj o konflikt Rosji z Ukrainą, ale także widmo podwyższania stóp procentowych przez Stany Zjednoczone. I tym samym rynek już swoje ryzyko z tego rynku zbiera i na napompowanym rynku po prostu realizuje swoje zyski, czy też realizuje swoje straty i przenosi się na inne aktywa. A jakie są to aktywa? Jest to chociażby rynek złota. Zauważcie, nie tak dawno na moim Twitterze rzuciłem tweeta, gdzie mieliśmy wybicie z tego poziomu i mieliśmy całkiem ciekawy Retest. W tym momencie walczymy z kolejnym bardzo ważnym poziomem, czyli tutaj poprzedni szczyt tysiąc dziewięćset do tysiąc dziewięćset dziesięć dolarów, jednak wygląda na to, że złoto zaczyna się naprawdę w tych niepewnych czasach umacniać. Tutaj pytanie do Ciebie, czy posiadasz w swoim portfolio złoto? Jeżeli chodzi o mnie, złoto wciąż jest na mojej liście zakupowej jeszcze na ten rok, natomiast nie wiem, jak Ty podchodzisz do samej inwestycji w złoto i jaką rolę złoto u Ciebie pełni w portfolio. U mnie raczej nie jest to nastawienie na jakieś gigantyczne zyski. Raczej chodzi tutaj dalej o ochronę kapitału i mówimy tutaj o tych raczej najgorszych, najczarniejszych czasach. W tym przypadku złoto zdecydowanie cały czas, ale to cały czas w swoim portfolio warto mieć. Ale wiesz, że te wykresy to sobie można w dupę wsadzić, bo na chwilę obecną krypto jest uzależnione od wojny lub jej braku. Dzięki wielki Bojka za ten komentarz pod dzisiejszą moją informacją, że dokładam do swojego eksperymentu pięćset plus. Jakbyś jeszcze nie wiedział, o co chodzi, tutaj znajdziesz link do tego materiału, gdzie już od około dziewięciu do dziesięciu miesięcy regularnie kupuję w nowym eksperymencie kryptowaluty. Natomiast takie komentarze zawsze mnie osobiście motywują do pewnego rodzaju dyskusji, ponieważ pokazują, jak wiele osób ma różne podejście i różne postrzeganie rynku, nie tylko kryptowalut, ale także rynków tradycyjnych. Oczywistą sytuacją jest, że jeżeli mamy tak niepewną sytuację, jaką jest dzisiaj konflikt Rosji z Ukrainą, możemy na rynku spodziewać się absolutnie wszystkiego. Jeżeli faktycznie ten konflikt się zaostrzy, możemy spodziewać się nie tylko na rynkach kryptowalut, ale na wszystkich rynkach na świecie dynamicznych spadków, dynamicznych korekt. Kolejny komentarz także jest bardzo ciekawy. Tak czy inaczej krypto reaguje na wiadomości medialne i polityczne, a nie na rysowanie kresek. Kredki działają w normalnych okolicznościach rynku. Więc patrząc na to, czym jest faktycznie analiza techniczna, wiem, że wiele osób postrzega to w różny sposób. Zachęcam Ciebie, wpadnij proszę na mojego Twittera, wrzuciłem tam bardzo ciekawą ankietę, gdzie pytam, czym Twoim zdaniem jest analiza techniczna i proszę Cię tutaj o szczerą odpowiedź, ponieważ wnioski z tego będą bardzo, ale to bardzo istotne. To, czy rynek krypto reaguje na wiadomości medialne, czy też nie, każdy z nas właściwie doświadcza każdego jednego tygodnia. Jednak jak już widzisz, nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o sam rynek kryptowalut. Tak jest z każdym rynkiem dzisiaj na świecie. Pytanie jest jednak, czym są faktycznie normalne okoliczności rynkowe? W moich oczach, subiektywnie, na świecie cały czas coś się dzieje. Czy to konflikt w jednym miejscu, czy to konflikt w drugim miejscu, czy to faktycznie lockdowny, czy to pandemia, czy to z kolei wybuch wulkanu, czy to tsunami i tak et cetera, et cetera. Tych problemów światowych jest naprawdę mnóstwo. Czy chociażby kolejna konferencja Fedu, gdzie coś po prostu szef Fedu palnie, co się może wydarzyć za rok i rynek faktycznie na to reaguje. Więc pytanie jest, jakie faktycznie są to normalne okoliczności rynkowe. Jestem mega ciekaw, co ty na ten temat myślisz, daj znać poniżej w komentarzach. Zanim przejdziemy do danych on-chain, szybkie info od Yield App. Jeżeli jesteś użytkownikiem tej aplikacji, musisz wiedzieć o zmianach, które teraz mają miejsce. Z dniem pierwszego marca najważniejsza informacja, odchodzi możliwość zarabiania stu procent naszych zysków naliczanych w Yieldzie. Powodem jest to, że prognozy zakładały mniejszą ilość użytkowników, którzy wybiorą tą opcję i tym samym, jako że więcej użytkowników wybrało tę opcję, Po prostu znów presja sprzedażowa yielda była zbyt duża i tym samym od pierwszego marca mamy tutaj konkretne działanie. Następnie do puli czterdziestu pięciu milionów yieldów, jakie były dodawane do naszych zarobków każdego jednego dnia, do każdej puli na tej aplikacji, zostaje dodanych kolejnych trzydzieści milionów Y L D, co oznacza, że będziemy mogli zarabiać nieco więcej tak długo, aż ta pula jeszcze będzie istnieć. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym jest aplikacja Yield App i jak z niej korzystać, poniżej także znajdziesz odpowiednie linki. Dodatkowo bardzo ważna informacja, że jako część użytkowników miała problem z tym, w jaki sposób przebiega minting nowych tokenów. Tym razem team postanowił wszystkie tokeny wymintować jednocześnie, wszystko jest wrzucone na portfel multisig i tym samym każdy z nas może obserwować każde jedno działanie na tym portfelu. Kolejna dość ciekawa informacja z mojej perspektywy jest taka, że vesting period, czyli oczekiwanie zespołu założycieli na otrzymanie swoich tokenów, został przedłużony, podwojony z dwóch lat na cztery lata, moim zdaniem pokazując nieco oddanie, można powiedzieć, temu projektowi długoterminowo. Jak to oczywiście wpłynie na cenę tokena? Oczywiście czas pokaże, to jednak patrząc na działania, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, wygląda na to, że na tym, aby wzmocnić nieco yield tokena, teamowi tutaj dość dobrze zależy. Fundamentalnie w aplikacji mamy coraz więcej kapitału, mamy coraz więcej użytkowników, więc wszystko wygląda całkiem, całkiem dobrze. I dodatkowo w bardzo niedalekiej przyszłości ma się pojawić przez wielu wyczekiwany referral program, czyli program poleceń. A to moim zdaniem sprawi, że pojawi się nowa fala użytkowników na tej aplikacji. Przechodzimy na szybciutko do kilku danych on-chain, których to obserwacje kontynuujemy od kilku odcinków. Na początek oczywiście Short Term Hodler S O P R. S O P R jest to wskaźnik, który pokazuje nam, czy dana grupa inwestorów, w tym przypadku inwestorzy krótkoterminowi, wyprzedają się danego dnia w większości zyskami, czy też ze stratami. I to historycznie pokazywało nam momenty, kiedy faktycznie dana grupa inwestorów kapitulowała, mieliśmy na rynku przedłużone spadki, czy też konsolidację, a kiedy faktycznie ten trend zaczynał się odwracać. I o tyle, o ile zauważcie, że po raz pierwszy od dwóch tygodni schodzimy poniżej poziomu jeden delikatnie. Natomiast oczywiście krótkoterminowo może wydarzyć się wszystko, dlatego na ten wykres mamy naniesione różne średnie kroczące. Zaczynamy od siedmiodniowej. Jeżeli spojrzymy na siedmiodniową, zauważcie, że powyżej poziomu jeden wciąż jesteśmy. Co nam mówi, że potwierdzenia kontynuacji spadków jeszcze póki co nie mamy. I to, co omawialiśmy w poprzednim materiale, zachęcam Ciebie, żebyś go obejrzał, ponieważ nie będę tutaj się powtarzać. Masz tam wszystkie timestampy, masz tam rozdziały, które pomogą Tobie dotrzeć bardzo szybko do konkretnego info z danego materiału. Zauważcie, tak samo jak mieliśmy tutaj sytuację w maju, lipcu roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak samo teraz okres kapitulacji przedłużony, czyli wyprzedaży ze stratami danej grupy inwestorów. Tutaj mieliśmy bardzo podobną sytuację, wybicie i retest i następnie kolejne wzrosty. W tym przypadku znowu bardzo długoterminowa kapitulacja, przebicie, retest i pytanie, czy ten retest faktycznie zostanie wybroniony. Ja osobiście dla siebie Patrzę także na czternastodniową średnią kroczącą, ponieważ czym większa średnia krocząca, tym mniej krótkoterminowego szumu. I tutaj póki co faktycznie wybijamy się ponad ten poziom, tak samo jak tutaj po bardzo, bardzo długim okresie, więc moim zdaniem póki co na tych poziomach, w których dzisiaj jesteśmy, popyt zaczyna się pokazywać. Natomiast jeżeli spojrzymy na kolejny wskaźnik, jakim jest Taker Buy Sell Ratio, czyli jest to wskaźnik, który pokazuje, czy inwestor, który przychodzi dzisiaj na giełdę kryptowalut, wystawia swoje zlecenie któreś tam, czyli powiedzmy chce kupić bitcoina teraz za trzydzieści tysięcy dolarów, wystawiasz swoją ofertę i po prostu oczekujesz. Nie jest to tutaj brane pod uwagę. Druga grupa inwestorów przychodzi i kupuje bitcoina z ręki, czyli bierze pierwszą dostępną na rynku cenę. I tutaj faktycznie zauważcie, że w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin mamy co prawda nieco więcej sellerów. To jednak znowu krótkoterminowo absolutnie wydarzyć się może wszystko, dlatego nanosimy średnie kroczące. I tutaj możemy zauważyć, że także póki co od grudnia praktycznie jesteśmy cały czas w trendzie wzrostowym. Natomiast dla tych z Was, którzy są fanami inwestowania bardzo krótkoterminowego, sprawdźmy, jak ma się sytuacja na wykresie jednogodzinnym, czyli to, co faktycznie się dzieje, można powiedzieć, w czasie rzeczywistym. Do tego celu oczywiście przybliżmy się nieco, nieco bardziej na tym wykresie, może jeszcze nieco bardziej, tak aby zobaczyć, jak sytuacja się miewała na konkretnych przedziałach cenowych. To jest, zauważcie coś interesującego. W momencie, kiedy byliśmy faktycznie na tych gigantycznych spadkach, możemy wyraźnie zauważyć tutaj trend wzrostowy, nieco więcej buyerów niż sellerów. Natomiast poziom cenowy, który nas dzisiaj interesuje i żeby sprawdzić, czy faktycznie na tym poziomie jest dzisiaj popyt, mówimy oczywiście o poziomie w okolicach czterdziestu tysięcy dolarów, czyli moment, w którym teraz się znajdujemy. Zauważcie, jeżeli chodzi o takerów, którzy faktycznie przychodzą na rynek nieco kupić, w tym momencie ponownie zauważamy, że popyt się w tym momencie pojawia. Jednak jak już wspomniał Bojka, pamiętajcie, jedna informacja może wywrócić ten rynek do góry nogami. Naszym celem, przynajmniej moim celem, nie jest absolutnie monitorowanie tego, co dzieje się krótkoterminowo. Od czasu do czasu oczywiście warto na to zerknąć, żeby sprawdzić, czy faktycznie pojawiają się tutaj jacyś kupujący, to jednak w długim terminie, moim zdaniem, tylko i wyłącznie duże interwały, duże średnie kroczące pozwalają nam nieco bardziej zlokalizować nieco bardziej długoterminowe trendy. A te póki co pokazują nam i dają nam nieco nadziei na to, że jednak ten obszar, w którym dzisiaj jesteśmy, jest obszarem, gdzie popyt na tym rynku zaczyna się pojawiać i sentyment zaczyna się nieco zmieniać. Jeżeli uważasz inaczej, daj znać poniżej w komentarzach. Moim celem nie jest to, abyś ty dzisiaj robił cokolwiek na tym rynku. Jak dla mnie możesz odpalić sobie Netflixa i cały dzień przed tym Netflixem przesiedzieć. Jednak chciałem po prostu, żebyś te informacje dla siebie względnie obiektywnie przefiltrował i te informacje w jakimś stopniu po prostu dla siebie wykorzystał. Co wspólnego ma Apple z Bitcoinem i dlaczego długoterminowo ma to gigantyczne znaczenie? Na początek jest to post od Jurriena Timmera na Twitterze. Zachęcam Ciebie, abyś cały ten thread dla siebie przeczytał, ponieważ jest tam mnóstwo bardzo ciekawych obliczeń. Dzisiaj w bardzo dużym skrócie powiem Tobie, czym jest to zestawienie i dlaczego jest one tak bardzo istotne. Na moim kanale, chociażby właśnie w filmie o nowym eksperymencie na samym początku, także mówiłem o czymś, co nazywa się efektem sieciowym. Tutaj zostało zauważone, że Apple także, tak samo jak Bitcoin, tak samo jak internet, tak samo jak liczba użytkowników Sieci telefonicznych podlega prawu Metcalfe'a. Prawo Metcalfe'a mówi, że wartość danej sieci rośnie wprost proporcjonalnie do rozrostu tej sieci i do ilości użytkowników, z tym, że do kwadratu. I obserwując Apple'a, widzimy tutaj bardzo wyraźnie, jak to wygląda. Zauważ, ta pomarańczowa linia w przypadku Apple'a jest to zestawienie ceny do sprzedaży. Jeżeli mówimy o sprzedaży, ilości sprzedaży, możemy mówić o poszczególnych ludziach, czyli możemy powiedzieć o sieci, czyli o wzroście sieci. I tym samym zauważcie, rośnie sobie wielkość sieci, natomiast według prawa Metcalfe'a, kiedy faktycznie mamy rozwój sieci, wyceny powinny także wzrastać. I w przypadku Apple'a mamy dokładnie to samo wydarzenie. Zauważcie, w przypadku Bitcoina oczywiście mierzymy sieć Bitcoina relacją ceny do ilości użytkowników w tej sieci, ponieważ to akurat możemy tutaj całkiem fajnie zmierzyć i także możemy zauważyć, że Bitcoin, tak jak Apple, podlega prawu Metcalfe'a, czyli czym dalej jesteśmy z siecią, czym więcej użytkowników, tym ta sieć jest bardziej wyceniana. I zauważcie, że nie chodzi tutaj o to, żeby krótkoterminowo cokolwiek przewidywać, pokazuje to nam tylko i wyłącznie bardzo prostą zależność. Jeżeli twoim zdaniem jakaś sieć rozwija się w bardzo dobrym tempie i wygląda na to, że w kolejnych latach będzie się rozwijać, są bardzo, ale to bardzo duże szanse na to, ale znowu niepewność, że wartość danej sieci będzie rosła eksponencjalnie. Póki co w przypadku Bitcoina się to sprawdzało, w przypadku Apple'a się to sprawdzało, w przypadku internetu się to sprawdzało i tak dalej, i tak dalej. I znowu patrząc długoterminowo i patrząc na to, jak wygląda faktycznie proces adopcji różnych technologii, ponieważ na tym etapie mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że Bitcoin jest po prostu technologią, która zbiera wokół siebie grupę użytkowników. Czym więcej użytkowników, tym więcej różnych działań i biznesów można między tymi użytkownikami wykonać i tym samym wartość danej sieci rośnie. Mam nadzieję, że ta zależność jest dość prosta. I patrząc tutaj, zauważ, ta różowa linia u góry, jest to średni wzrost wartości sieci użytkowników telefonów komórkowych, ta linia u dołu fioletowa, jest to wzrost wartości sieci internetowej. I tak naprawdę, co jest moim celem przedstawiając tobie te dane, jest to, abyś zdecydował, czy twoim zdaniem faktycznie Bitcoin będzie dalej na tym szlaku, na szlaku adopcji, czy dalej w tej sieci będzie pojawiać się coraz więcej użytkowników i coraz więcej użytkowników zacznie faktycznie korzystać z kryptowalut. Bo jeżeli tak uważasz, to faktycznie długoterminowe inwestowanie w Bitcoina może mieć sens. To jednak bądź świadom, że jak możesz zauważyć chociażby tutaj, zauważ, że ten wykres, czyli cena danego aktywa, wycena danego aktywa nigdy nie idzie jak po sznurku. Cały czas mamy wykres zygzakowaty i tak samo będzie to wyglądało najprawdopodobniej w przyszłości. I dalej, jeżeli patrzymy na potencjał samego Bitcoina, najprawdopodobniej w naszym życiu doświadczymy jeszcze wielu różnych potężnych krachów na tym rynku, ale także całkiem ciekawych wzrostów. Moim celem, patrząc na to długoterminowo, ponieważ ja osobiście postanowiłem stanąć po tej właśnie stronie osób, które uważają, że Bitcoin długoterminowo ma się prawo rozwijać i jego sieć póki co będzie podążać prawem Metcalfe'a. Czy takie jest twoje zdanie? Nie mam absolutnie zielonego pojęcia. Jeżeli tak nie jest, jak najbardziej masz różnego rodzaju aktywa, w które na rynku warto inwestować. U mnie osobiście część portfela w Bitcoinie jest i za każdym razem, kiedy będziemy schodzić na jakieś większe korekty, będą to momenty, aby po prostu w moim Portfolio, nieco więcej bitcoina się pojawiło. Natomiast kiedy będziemy powyżej tych właśnie średnich, będą to momenty, kiedy będę optymalizować, będę realizować zyski i dalej będę poszukiwać dywersyfikacji w moim portfolio. Tylko tyle i aż tyle. I znowu, nie znam ciebie, nie wiem, być może uważasz, że faktycznie liczba użytkowników bitcoina zacznie od tej pory spadać. Być może tak jest. Jednak znowu, nieważne co myślisz, ważne co robisz. Ja uważam, że ta krzywa wzrostu ma prawo się utrzymać i będzie się utrzymywać przez te lata, dlatego na tym rynku jestem i dlatego na tym rynku będę i mało tego, wciąż będę długoterminowo bardzo entuzjastycznie do tego rynku nastawiony. Jeżeli uważasz inaczej, możemy porównać nasze decyzje za kolejne pięć dziesięć lat i wtedy tak naprawdę co się wydarzy? Nic ważnego, ponieważ jeżeli ja będę miał rację lub ty będziesz miał rację, jeżeli nie podejmowałeś żadnych decyzji na swoim portfolio, nie będzie miało to absolutnie żadnego znaczenia, więc te wszystkie tak naprawdę przekrzykiwanie się dzisiaj w komentarzach, czy to pod filmami innych autorów, moim zdaniem jest to po prostu bez sensu, bo powiedz, czy nie lepiej faktycznie może nieco tutaj dla siebie odpuścić, do inwestowania podejść nieco z chłodną głową, skupić się na tym, co faktycznie długoterminowo chciałbyś widzieć w swoim portfolio, co chciałbyś widzieć w swoim życiu i pod to faktycznie swoje inwestycje ustawiać. Niestety ja zdaję sobie sprawę, że na rynku kryptowalut mamy bardzo dużo historii, które pokazują, że ludzie wzbogacają się z dnia na dzień. I te historie niestety póki co jeszcze są prawdziwe i to one wybrzmiewają na tym rynku najbardziej. To jednak na tym kanale chciałem się przede wszystkim skupić na tym, co faktycznie niesie ze sobą blockchain, co niesie ze sobą bitcoin, przede wszystkim długoterminowo. Krótkoterminowo obserwujemy rynek nie po to, żeby się podniecać i jutro stać się multimilionerem, ale tylko i wyłącznie po to, przynajmniej ja dla siebie to robię, aby optymalizować moje pozycje na tym rynku i tym samym przede wszystkim minimalizować ryzyko, a z drugiej strony maksymalizować potencjalne zyski. Nie odwrotnie. I taka malutka wisienka na torcie, czyli ilość aplikacji składanych do S E C, w których to aplikacjach zostało użyte słowo Bitcoin. Zauważcie, że w roku dwa tysiące dwudziestym mamy gigantyczny przyrost. Czy twoim zdaniem instytucje, które składają te aplikacje, robią to, żeby na ten rynek wejść, czy żeby z tego rynku wyjść? Moim zdaniem instytucje wciąż szykują się do tego, aby oferować coraz więcej rozwiązań, coraz więcej usług na blockchainie i tym samym liczba użytkowników w tej sieci, moim prywatnym, subiektywnym zdaniem, będzie rosła. I tym samym długoterminowo nie wiem dlaczego miałbym być do tego rynku nastawiony negatywnie. W krótkim terminie jak najbardziej wszystko się może zdarzyć. Warto być przygotowanym na wszystkie scenariusze, ale czy to nie właśnie po to na naszym portfelu powinny być cały czas stablecoiny, że kiedy przyjdzie moment jakiejś niespodziewanej decyzji jakiegoś rządu na świecie, zobaczymy jakiś konflikt, my będziemy w tym momencie na to przygotowani i faktycznie będziemy mogli z tego skorzystać. Moim zdaniem cierpliwość na tym rynku popłacała, popłaca i popłacać po prostu będzie. Nowy na kanale, łap tej serii darmowych poradników, darmowych szkoleń, które pomogą Tobie wejść na ten rynek przede wszystkim z głową. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!